Planowaliśmy tutaj być do niedzieli, a dzisiaj jest piątek, ale wczoraj niespodziewanie na Facebooku Darek wypatrzył ogłoszenie, że niestety kemping zamyka się dokładnie dzisiaj. Jesteśmy niesamowicie tym zaskoczeni, bo na stronie internetowej jest napisane, że jest to kemping całoroczny. Więc troszkę nas to zdziwiło. Nie mogliśmy się wczoraj nigdzie niczego dowiedzieć, bo dowiedzieliśmy się o tym wieczorem. Recepcja była zamknięta i nikogo nie mogliśmy znaleźć z obsługi. No trudno. Musimy tylko dowiedzieć się, czy trzeba faktycznie ten kemping opuszczać o godzinie 11. Faktycznie wykupiliśmy sobie tylko 2 doby, bo nie wiedzieliśmy, jak na tym kempingu będzie, tak?
No, przejechaliśmy trasę 25 km z Rullestad do Kyrping. Musieliśmy się przenieść, więc za chwilę na nowo się rozbijamy, ale już bez namiotu. Jesteśmy nad samym fiordem, to jest Okrafjord, tak? Jesteśmy nad samym fiordem Okrafjord. Przepięknie umiejscowiony, kolejny cudowne miejsce. Powiem wam, że po prostu ten kemping jest przepiękny. No niesamowicie pięknie położony. To jest Okrafjord, bardzo duży fiord. Zobaczcie. <laughs> I wybraliśmy sobie, pierwotnie myśleliśmy, żeby stanąć sobie tutaj, żeby z kanapy tutaj, żeby tutaj było i byśmy mieli piękny widok z okna. Ale woda jest tam. I nie chce nam się nosić tej wody, jeśli możemy stanąć sobie tam. I myślimy sobie, że staniemy sobie tutaj i właśnie dyszlem w stronę tamtych kempingów, właśnie żeby mieć ładny widoczek. I staniemy sobie albo na 26, albo na 27. A Darek już się cieszy na łowienie rybek, bo tam jest pomost, zobaczcie. I chce sobie łowić. Ale ślicznie, no mówię wam. Później nakręcę ten kemping, pochodzę po nim. A jaka tam góra cudna. Teraz trwa jakaś wycinka drzew, troszkę hałasują, ale to nie przeszkadza. Uwaga, jedzie nasza Madziula z Adriunią. Przestawiamy się i dwie doby spędzamy na Kyrping Camping. Już się nie przenosimy stąd, no chyba że znowu nas przegonią. Machamy im. <laughs> Ale chyba zaczyna zaraz padać, już się chmurzy znowu. A jaka tam chmura nad tą górą.
Teraz sobie na muwerku ją poprawimy. Okej, dobra. Ustawić, bo padać zaczyna. Tutaj już odczepię z haka, a ja ten mover przesunę. Okej. Postawimy kamerkę. Opa. Oj, odwrotnie. Zobaczcie, jak tutaj się zbliża. Dobry mieć ten moverek.